Witajcie kochani w kolejnym filmie i dzisiaj mam dla Was kolejny ciuchowy, mierzony haul. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie nam się rozjeżdżać ostrość, ale pracuję nad tym. Wciąż jeszcze nie do końca to wszystko rozgryzłam, ale damy radę. Dzisiaj mam dla Was haul z Yoins. Yoins jest to jedna z tych chińskich stronek, natomiast ja od nich nie miałam już nic bardzo długo. Więc jak teraz do mnie napisali, przejrzałam sobie stronę, stwierdziłam, że w sumie mają te rzeczy nawet całkiem ciekawe, więc mówię, zobaczymy, co, co możemy zrobić, tak? Yy, mogłam sobie wybrać dziesięć rzeczy, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I te wszystkie dziesięć rzeczy dzisiaj <laughs> zobaczycie. Mamy kilka w top, mamy kilka rzeczy, które są takie, yy, ale są też rzeczy, które mi się całkiem, całkiem podobają, więc dajcie znać oczywiście, co wy o nich sądzicie. Będziecie mieć przebitki, tak jak zawsze one będą się pojawiać gdzieś tutaj w tym <laughs> miejscu, tak jak ostatnio. E, Mam nadzieję, że ten styl przebitek przypadł wam do gustu. E, Jest on troszeczkę bardziej skomplikowany do zrobienia niż to, co robiłam do tej pory w Warszawie, ale powiem wam szczerze, jestem z nich dumna, także mam nadzieję, że i wam się podobają. Znaczy mam już sygnały, że się podobają, więc jest dobrze. Wszystkie, albo prawie wszystkie te rzeczy wzięłam w rozmiarze dwa iks el, co nie zawsze było dobrym rozwiązaniem, dlatego że okazuje się, że większość tych rzeczy jest dosyć mocno oversize'owa na mnie, żeby nie powiedzieć za duża. Może nie większość, ale część. Zaczniemy właśnie od pierwszej rzeczy, która jest taka na mnie troszeczkę za duża. Mogę ją uznać za oversize, ale znając życie wy pewnie powiecie, że po prostu totalnie odbiera mi kształt. I może też częściowo tak jest, ale nic na to nie poradzę, że mam po prostu słabość do marynarek w kratę. I to jest właśnie marynarka w kratę. Ona jest taka dosyć długa, ma kieszenie. Um, nie wiem, czy mogę ją nazwać dwurzędową, może i tak. Natomiast ona w ogóle się nie zapina. Więc yy, jakby ja nie zwróciłam na to jakiejś wybitnej uwagi na stronie. Yy, tam w sumie nie ma żadnych sygnałów, żeby ona się zapinała, ale też nie ma sygnałów, że się nie <laughs> zapina, więc byłam troszeczkę zdziwiona. Nie żebym jakoś szczególnie lubiła chodzić w zapiętych marynarkach, ale wiecie, zaskoczyło mnie to po prostu. Um, tak jak mówiłam, ona jest w rozmiarze dwa iks el. Tu jest napisane, że to jest europejska pięćdziesiątka, U K dwadzieścia dwa, a amerykańska osiemnastka. Um, tutaj jeżeli chodzi o skład, no to to będzie poliester jak nic, bo nic, niczego innego się tutaj nie spodziewam. Tak, po, o, czekajcie, nie jest, nie jest niespodzianka, dlatego że oprócz y, dziewięćdziesięciu procent poliestru, ośm, dwóch procent spandexu, nie wiem gdzie ten spandex, nieważne, teoretycznie jest osiem procent wiskozy, <laughs> no nieistotne. Ona nie jest idealnie wykonana, ma jakieś tam nitki, które odstają, ale mnie to jakoś nieszczególnie przeszkadza. Bardzo podoba mi się wzór. Mogłabym ją mieć w rozmiarze mniejszym, <laughs> zdecydowanie. Jest na mnie za duża. Ja ją będę nazywać oversize'ową, ale ona jest po prostu za duża i tyle. Tak więc yy, jest ok, ale nie jest idealnie, więc dlatego powiedziałam, że będą takie rzeczy, które będą hmm, hmm, Troszeczkę na tak, troszeczkę na nie. No tutaj mój błąd, że wszystko wzięłam w takim rozmiarze, ale zgodnie z ich tabelą tak mi się wydawało, że będzie najlepiej. No jak się okazuje, nie zawsze y, udaje mi się trafić. Druga rzecz też jest na mnie mocno za duża, ale ją już mogę spokojnie nazwać oversize'ową, mogę ją sobie opuścić troszeczkę na jedno ramię i nie będzie wyglądała źle. To jest taka bluzo, sweterek, nie wiadomo co. Ona chyba z założenia jest w ogóle <laughs> oversize'owa, dlatego że no jak widzicie, pomimo że jest to rozmiar dwa iks el, no to ona jest ogromniasta. Ja ją sobie, tak jak większość tych wszystkich bluzek i y, jakichś takich lekkich bluz właśnie, wpuszczam ją sobie w spodnie, więc ona wtedy troszeczkę nabiera kształtu. Dodatkowo ma dekolt serek, jest zrobiona z takiego, no widzicie, materiał jest taki dosyć cienki, troszeczkę jednak y, prześwitujący może nawet, więc moglibyśmy pod to założyć chociażby jakąś cięż- koszulkę na cienkich ramionczkach, żeby to lepiej wyglądało. Jeżeli się nie czujecie w tym komfortowo, na przebitkach na pewno będziecie widzieć mnie tylko w staniku, nie, nie, nie zakładałam pod to specjalnie jakiejś żadnej koszulki, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to jakoś wybitnie e, przeszkadzać. Ona jest w kilku wersjach kolorystycznych, ja sobie wybrałam właśnie taką niebiesko-biało-szarą. Um, Muszę aż sprawdzić, co to jest za materiał, bo akurat ten materiał ja bardzo lubię. Mam też z Rose Gal chyba taki sweterek z takimi wycięciami na ramionach, który bardzo lubię, jest właśnie z bardzo podobnego materiału. To jest sześćdziesiąt pięć procent poliester, trzydzieści pięć procent bawełna i dlatego on jest taki przyjemny, bo naprawdę jeszcze dodatkowo ten, ta bluza ma taki lekki splot, tak jak mówię, no jest troszeczkę prześwitująca, więc jest mega przewiewna i mega przyjemna. Możecie sobie podciągnąć rękawy, no tutaj opcji jest dużo. Pomimo że wzięłam ją w za dużym rozmiarze, to z niej jestem bardzo zadowolona, na pewno będę w niej chodzić, tak jak mówię, delikatnie wpuszczona w spodnie, będzie wyglądać super. Teraz wchodzimy już w nieco bardziej zwierzęce klimaty, <laughs> dlatego że mamy coś, co jest y, zrobione y, częściowo z podobnego materiału do tej bluzy, którą pokazywałam wam, te, pokazywałam wam przed chwileczką, ale niestety rękawy ma z takiego obrzydliwie chamskiego, sztucznego poliestru. E, to jest taka bluza beżowa, złączona z, z rękawami pan, w panterkę. Ona też była, z tego co ja pamiętam, w kilku wersjach kolorystycznych. Ja stwierdziłam, że chcę właśnie taką najbardziej klasyczną. E, pomimo że mój narzeczony nie jest szczególnym fanem e, panterki, motywów zwierzęcych, ja niestety je bardzo lubię, dlatego w nich chodzę, niestety, niestety, po prostu chodzę w nich, bo je lubię, o i tyle. E, Jeżeli chodzi o te bluzy, no to tutaj te rękawy są zrobione okropnie, okropnie. E, Nitki wystają, jak widać. Dodatkowo one są tutaj, no ja je muszę podciągać, bo tak to wyglądają strasznie, no jest za duża, te rękawy są za szerokie.
Da się ją ograć, ona w kamerze nie wygląda najgorzej, natomiast na co dzień no, można się w tych rękawach niestety troszeczkę zagotować. E, tak jak mówiłam, to też jest rozmiar dwa iks el. E, tutaj e, pomimo, to jest najlepsze, pomimo, że rękawy są całe z tego dziadowskiego poliestru, to tutaj mamy skład dokładnie taki sam jak przy poprzedniej bluzie, więc nie wiem, na ile my możemy ufać tym metkom, pewnie wcale. E, tak więc tak, no tutaj to jest kolejna rzecz, która jest niby fajna, bo kolorystyka mi się podoba, ta, ta, ta część beżowa też mi się bardzo podoba, ale rękawy są okropne, no i jest za duża, no ale mogłaby być oversize'owa po prostu. Zostając w temacie panterki, mamy jeszcze jedną bluzkę. W poprzednim haulu, w tym z Bonprixa, pokazywałam Wam bluzkę z hiszpańskim dekoltem, która jest z długimi rękawami. No i tak jakoś mnie naszło na te hiszpańskie dekolty z długimi rękawami. I tutaj mamy kolejną Hiszpankę z długimi rękawami. Pantera, jak się patrzy, ona przez sam środek ma um, rząd takich fejkowych guziczków. No i jest dosyć długa, ale tutaj już dowolnie albo możecie ją sobie wpuszczać spodnie do, w spodnie takie z wysokim stanem, albo tak jak ja, nosić częściowo wpuszczoną, z tyłu wypuszczoną. Generalnie ta guma nawet całkiem nieźle się trzyma. Powiem Wam, że nie jest źle. Myślałam, że będzie gorzej. Mam wrażenie, że te gumy z Bonprixa bardziej mi się podsuwają do góry niż, niż ta tutaj. Jeżeli chodzi o materiał, no to on jest sztuczny jak nic, ale nie jest nieprzyjemny. Tutaj jest dziewięćdziesiąt pięć procent poliester, pięć procent spandex. Ten poliester jest taki do zniesienia, jest miły, jest przyjemny, nie jest to taki nylon jak to, z czego zrobione są rękawy tej poprzedniej bluzy. Tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie i z niej jestem bardzo zadowolona. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Ona nawet wydaje mi się, że rozmiarowo jest całkiem w porządku, nie jest wcale oversize'owo za duża, jest taka akurat, nie jakoś mocno mnie nie opina, ale też nie jest workowata, tak więc jej, mamy tutaj pierwsze coś, do czego nie ma się w ogóle kompletnie czego przyczepić. Teraz pokażę Wam takie rzeczy, które mają jedną wspólną cechę, a mianowicie taki charakterystyczny dekolt z puszczoną, jakby puszczonymi dwiema wstążkami, które można trochę potraktować jak, nie wiem, zawiązać kokardę albo zrobić krawat, nie wiem jak to nazwać. Pierwsza to jest koszula i to jest koszula, która troszeczkę stylem przypomina mi um, tą taką sukienko-tunikę, którą kupiłam sobie chyba w okresie świąt w Zarze na przecenie tutaj już w Irlandii. Um, ponieważ ona jest zrobiona z dwóch części, to znaczy mam takie mgiełkowe rękawy, natomiast tutaj jest cało, całościowo zabudowana i jeszcze dodatkowo właśnie ten materiał jest taki w takie jakby y, kropeczki. Yy, powiedziałabym, że jest to dokładnie ta sama <laughs> jakość jak to, co ja kupiłam wtedy w Zarze.
I ta koszula, powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podoba. Oczywiście, że to jest sztuczny materiał, to jest poliester jak nic, ale tak samo i tamta y, tuniko sukienka, jakkolwiek to nazwiemy, też jest dokładnie z takiego samego materiału, więc nie ma się co czepiać. Podoba mi się, uważam, że wygląda fajnie, ona będzie super na te chłodniejsze zimowe miesiące, bo yy, czy nawet teraz, jak będzie po prostu chłodniej, ale <laughs> w lato bym jej w życiu nie ubrała, po prostu będzie mi w niej za ciepło, ze względu na to, że ten materiał naprawdę nie jest zbyt przewiewny, ale wygląda bardzo ładnie i można ją ubrać na jakieś bardziej, wiecie, na kolację, do rodziny, na jakąś taką imprezkę rodzinną, do jakichś fajnych, eleganckich spodni, wyższych butów. Myślę, że jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Niestety tego samego nie mogę powiedzieć o kolejnej koszuli, która jest, yy, też ma taką, yy, taką kokardę z przodu wiązaną. Yy, Spodobał mi się kolor i motyw. Polubiłam się z groszkami, więc czerwona w białe groszki, no będzie wyglądała spoko. Niestety nie. Jest za duża i to sporo. Ma bardzo szerokie rękawy i mankiety, więc one jeżeli są puszczone do końca, no to wyglądają tak nieciekawie. Można je podciągnąć i jakby no okej, okay, ale ja bym była może jeszcze w stanie cokolwiek z nią zrobić, bo rozmiar by mi aż tak bardzo nie przeszkadzał, te rękawy by mi aż tak bardzo nie przeszkadzały, ale ona jest znowu zrobiona z tego takiego plastikowego, chamskiego y, materiału. No nie, ja nie chcę się męczyć, nie chcę być po prostu cała spocona, śmierdząca, bo to tak trzeba nazwać. Uch, nie, obrzydlistwo. Tak więc, no niestety, ale tej wam nie polecam, bo mimo, że może nie prezentuje się najgorzej, no to niestety na ciele noszenie jej nie jest zbyt przyjemne. Teraz pokażę wam dwie sukienki. Pierwsza sukienka ma właśnie y, motyw y, taki z tym wiązaniem z przodu i ją też mogliście tak troszeczkę, taki mały sneak peek widzieć na jednym z moich zdjęć z Instagrama całkiem niedawno, dlatego że ja ją sobie założyłam. Bardzo mi się podoba. Ona ma, znowu to jest ten taki, wiecie, troszeczkę plastikowy poliester, ale nie aż tak bardzo plastikowy jak przy tej poprzedniej bluzie, koszuli bardziej, więc jestem w stanie to znieść. To jest sukienka, która jest, jak na mnie, powiedziałabym, że dosyć krótka. Aż sama byłam zaskoczona, że jest, czuję się dobrze w sukience, która jest tak prawie że przed kolanko. Normalnie jak nie ja. Um, Ona jest dwuwarstwowa, już całą ją oczywiście uwaliłam, jak się rozbierałam, więc pomińmy to. Um, Ma takie białe kropeczki, jest czarna, białe kropeczki, ale te kropki, jak widzicie, są takie dosyć nieregularne, tak jak w przypadku tamtej koszuli poprzedniej, mieliśmy je raczej tak dosyć symetrycznie rozmieszczone. Tak tutaj mamy różne wielkości, one są tak bardziej naciapciane. E, Bardzo mi się podoba, jest bardzo, bardzo przyjemna, bardzo sympatyczna. E, Myślę, że zima, jesień to jest właśnie na tą sukienkę najbardziej ze względu na materiał. Ja teraz wiosną też ją będę nosić, dopóki się nie zrobi bardzo, bardzo ciepło, ale tutaj w Irlandii nam to raczej nieszczególnie grozi, <laughs> tak więc ja się nie martwię. Ona też jest w rozmiarze dwa iks el, nie wydaje mi się, żeby była y, za duża, wydaje mi się, że rozmiarowo jest ok. Ma w pasie gumeczkę, nie muszę do niej, akurat ona wygląda dobrze bez paska, nie muszę do niej żadnego paska szczególnie tutaj wiązać. No jest super, naprawdę mi się podoba i ją Wam serdecznie polecam. Druga sukienka to też jest niezły hit. Powiem Wam, że to jest taka sukienka już taka troszeczkę bardziej w moim stylu i w tym, do czego Was przyzwyczaiłam, dlatego że ona ma kopertowy dekolt taki zakładany z przodu. Natomiast jest w butelkowej zieleni, czyli kolor, który jest stosunkową nowością u mnie na kanale. Od niedawna dopiero zaczęły mi się podobać rzeczy w takim kolorze. Zaskoczyło mnie troszeczkę to... O Jezu. Na zdrowie. Zaskoczyło mnie troszeczkę to, że ona jest zrobiona z dwóch rodzajów materiałów, dlatego że góra jest taka bardziej, powiedziałabym, bawełniana, t-shirtowa, taka, no coś w ten deseń. Natomiast dół jest już bardziej plastikowy i sztywny, natomiast dół jest plisowany. I ona jest dosyć długa, bo ona się kończy tak w połowie łydki. Natomiast ym, na przykład jeżeli chodzi o dekolt, to ona wygląda super, bo ten dekolt się, on jest głęboki, ale on się nie rozjeżdża, więc jest bardzo wygodna, bardzo komfortowa, bardzo mi się podoba i ją tutaj z powodzeniem będę nosiła właśnie na wiosnę. Pomimo tego, że ma długie rękawy, sama w sobie jest dosyć długa, to jednak jest w tym wszystkim po prostu przewiewna i wygodna, tak więc jeżeli dobrze pamiętam, to tutaj też było kilka opcji kolorystycznych, więc sprawdźcie sobie. Ja oczywiście wszystko będę Wam zostawiała na dole w linkach, jak zawsze, żeby łatwiej Wam było szukać, albo żebyście mogli po prostu od razu sobie porównać, jak wyglądała modelka w tym, a jak wyglądam ja. No, y, jestem z niej naprawdę bardzo, bardzo zadowolona, pomimo że, tak jak mówię, zaskoczyło mnie troszeczkę to połączenie materiałów, bo to są dwa kompletnie różne materiały tutaj, to i tak wydaje mi się, że wygląda naprawdę całkiem, całkiem nieźle. No i ostatnie dwie rzeczy to jest coś, co ja sobie tak w zestaw włożyłam na bardziej, powiedzmy, jeżeli chodzi o te przebitki całe. Ale też myślę, że na przebitkach one dobrze ze sobą te dwie rzeczy się uzupełniają. Niestety, o ile z jednej rzeczy jestem mega zadowolona, o tyle druga absolutnie nie. Będę Wam pokazywać teraz spódnicę panterkową, ołówkową spódnicę panterkową i body. Body to jest to, co mega mi się podoba i co jest totalnie w moim stylu, yy, przynajmniej teraz, nie wiem czy kiedyś, ale teraz na pewno, po prostu bardzo mnie urzekło. Jest super sexy, natomiast też nie jest niesmaczne, dlatego że znowu ten dekolt jest naprawdę dobrze skrojony i on się nie rozjeżdża, jest wygodny, nie musimy się obawiać, że coś nam tutaj wypadnie. Jest ten materiał sztuczny, bo zarówno ten główny materiał, ten czarny, jak i no tutaj te rękawki, które są zrobione, no umówmy się, z nyloniku, No to jest to sztuczne, ale to tak ładnie wygląda i ja się tak dobrze w tym czuję, że absolutnie mi ta sztuczność w żaden sposób nie przeszkadza. Um, on jest, to body jest troszeczkę za długie na mnie, ale myślę, że to też sprawi, że ono będzie wygodniejsze w noszeniu, bo nie będzie mi się tak wrzynało, wiecie. No myślę, że, że właśnie do jakiejś spódnicy z wysokim stanem <laughs> właśnie myślałam, że do tej, ale niestety ta spódnica kompletnie nie, o czym wam zaraz powiem, że do jakiejś spódnicy z wysokim stanem, albo nawet i do spodni z wysokim stanem um, i na przykład do marynarki albo kurtki jeansowej będzie wyglądało spoczko. Oni mają kilka tam tych rodzajów body i te wszystkie w zasadzie mi się bardzo, bardzo podobają. Tak więc to, to jest zdecydowanie mój hit. Chyba tak w ogóle moja ulubiona rzecz z tego zamówienia. Pomimo wszystko, że tutaj było kilka naprawdę fajnych rzeczy, to jednak to body, pomimo tego materiału, który jest sztuczny, totalnie skradło moje serce. Natomiast jeżeli chodzi o spódnicę, no to tutaj mamy znowu, ona jest, nie wiem czy słychać, to jest materiał, który jest też dosyć sztuczny i szeleszczący. Ona nie ma, nie jest skrojona na mnie, to nie jest krój na moją figurę, ona teoretycznie rozmiarowo jest ok, ale ja się nie czuję w niej dobrze, ona za bardzo podkreśla mi brzuch, tył mi mocno jakby odstaje, przy moim tyłku takim, wiecie, półeczka. No nie. E, tak więc, no niestety, ale pomimo tego, że długość jest odpowiednia, teoretycznie rozmiar jest odpowiedni, e, chociaż ona nie należy do najwygodniejszych, bo y, jakby już kucnąć w niej albo usiąść, no niekoniecznie. No jeszcze dodatkowo tutaj, tak jak mówię, no ten tył odstający zupełnie nie, tak więc no, to jest totalnie coś, z czym nie będę chodzić i co pójdzie sobie dalej w świat. Natomiast y, warto było spróbować, bo myślałam, że może będzie z tym body wyglądało jakoś lepiej, ale no niestety. Dobrze, moi drodzy, i to by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Aż mi zaczyna bateria mrugać, mam nadzieję, że zdążymy to nagrać. Pamiętajcie, że wszystkie linki macie na dole w opisie, tak samo jak namiary na mnie, na mojego Instagrama, gdzie jestem najczęściej, więc tam Was serdecznie zapraszam. No i tradycyjnie, jeżeli macie ochotę, a jeszcze tego nie robicie, to serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do klikania w dzwoneczek, abyście dostawali powiadomienia, jak tylko jakiś nowy film się pojawi. Dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Keep me company when I'm on my own.